Cześć, z tej strony Amelka, witam Was bardzo serdecznie w programie Gotuj z Ami Team. W dzisiejszym odcinku ugotujemy coś mega prostego i słodkiego. A mam na myśli babeczki z płatkami czekolady. O, więc jeżeli odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. O, tutaj teraz macie instrukcję, jak to zrobić. Więc bierzemy rękawy i zaczynamy piec. A, zapomniałam wam jeszcze powiedzieć przed gotowaniem, jeżeli będziecie gotować, no oczywiście najlepiej, żeby się nie pobrudzić, więc będziemy mieli fartuszki, więc przygotujcie sobie koniecznie te fartuszki. A, i jeżeli zostawicie 10 łapek w górę, dobra, wiem, to nie jest jeszcze dobre wyzwanie, no ale chociaż spróbujcie. Więc jak mówiłam, jeżeli zostawicie 10 łapek w górę, to wie, może mój kanał będzie kulinarny. Dobra, więc przejdźmy do pieczenia. Ok, więc najpierw zaczniemy od położenia foremek na blaszkę, więc teraz przygotujemy nasze foremki. Czekajcie. Dobra. Mamy foremki. No, cześć. Więc trzeba je teraz rozłożyć. I gotowe. Ok, teraz mieszankę do wypieku babeczek wsypujemy do miski. Jakby co, to będziecie mieli wszystko w tym pudełku. Dobra, otwieramy. Oj. Dobra. No i wsypujemy do miski. Oczywiście wszystko. Tutaj jeszcze nam zostało, bo czuję. No. I wsypane. Ok, kolejnym krokiem to będzie dodanie dwóch jajek, tylko uważajcie, żeby do Was nie wpadły skorupki od jajka. Dobra. Zawsze się tego boję robić, ale dobra. Trzeba to zrobić, żeby były dobre babeczki. Dobra, czekajcie.
O, dobra. Okej. Jedna skorupka jest już włożona, więc teraz trzeba drugą. Okej. No. No i teraz jest wszystko wsypane. Znaczy, już jajka mamy tutaj w naszej masie, więc teraz dodajemy wodę i olej. Ok, teraz dodajemy wodę. Oczywiście wszystko tutaj wlejcie. Wszystko? Wszystko. I teraz dodajcie olej. To jeszcze się tak sypuje. No. I gotowe. Więc teraz trzeba wszystko wymieszać mikserem. Teraz będziemy już energicznie mieszać mikserem. No i musimy to mieszać około minuty, więc włączamy nasz mikser. I mieszamy. Ok, ja już jestem po wymieszaniu ciasta. Oczywiście jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że jeżeli jeszcze nie macie w domu miksera, to mogliście też wymieszać łyżką. Więc teraz zaprezentuję Wam, jak teraz ciasto wygląda. O! Z zwykłej takiej brzydkiej mieszanki zrobiło się takie masujące. Więc dobra, teraz kolejnym krokiem jest wsypanie czekoladowych tych, jak to się mówi? A, płatka. Teraz właśnie będzie kolejnym krokiem wsypania tych płatków czekoladowych. Oczywiście tutaj najpierw trzeba osypać jedną łyżeczkę do płatków, znaczy do tych płatków czekoladowych, a resztę mamy wsypać do naszego ciasta, więc teraz wsypmy już do naszego ciasta, bo już tamten pierwszy krok o tym osypaniu jednej łyżeczki to zrobiłam poza filmem, poza kadrem. Dobra. Więc teraz wsypujemy oczywiście wszystko. I gotowe. Dobra, teraz jak już mamy te płatki czekoladowe w naszym cieście, to trzeba teraz je delikatnie wymieszać. I potem trzeba oczywiście je wsypać do foremek. Dobra, no to wsypujemy, znaczy nie wsypujemy, tylko mieszamy. O.
Jak ja już to ciasto widzę, to już mi ślinka leci. Mniam. Okej, ja już ciasto wlałam do tych foremek, więc teraz trzeba je osypać jeszcze tą dodatkową czekoladą, więc wsypujemy. I gotowe. Okej, już wsadziliśmy nasze pyszne babeczki do piekarnika i powinniście je piec w około 175 stopni Celsjusza i powinny się piec około 17-20 minut, więc zaraz jak się upieką babeczki, nagram degustację. Okej, już babeczki są po wyciągnięciu z piekarnika i teraz będziemy je próbować. Niam, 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 niam. Okej, właśnie dzisiaj już przejdziemy do tej degustacji oto tej pięknej babeczki i bardzo ładnej pachnącej, więc próbujemy. Dobra, zacznijmy ją najpierw otworzyć. Trzeba? No, dobra. Jest już otwarta, więc próbujemy. Pycha. Delicja. Okej, teraz dam ocenę tej pysznej babeczce. No oczywiście dam 10 na 10, bo to jest bardzo pyszne, więc życzę Wam miłego dnia. Pa!